Witam wszystkich w obliczu globalnej epidemii koronawirusa, ponieważ nikt jeszcze nie wynalazł ani szczepionki, ani antidotum. Chciałem Wam zaprezentować jeden z możliwych sposobów, który pozwala wyeliminować koronawirusa, przynajmniej na poziomie pierwszego stadium, czyli wtedy, kiedy ktoś do nas nakaszlał, tak, jak dotknęliśmy przez przypadek swojej twarzy, czujemy się niezbyt dobrze, czujemy, że nasze płuca w jakiś sposób, no nie wiem, zostały zainfekowane. Aby to zrobić, potrzebujemy <clears throat> kwas octowy. Ja się wyposażyłem w trzydziestodwuprocentowy. Wy możecie użyć jakiegoś mniejszego stężenia, to co macie dostępne. O, musimy go podgrzać. Tak, musimy go podgrzać. Weźmiemy sobie jakiś czajnik. Tutaj dzisiaj może od kamieni nawet. Możemy trochę wody dodać, żeby zmniejszyć stężenie. Tutaj możemy drugi czajnik napełnić naszym kwasem octowym. Świetnie. No i <clears throat> rozpoczynamy, że tak powiem, gotowanie. Trochę to potrwa. Powiem coś na temat kwasu w międzyczasie, zanim nam się zagotuje. Kwas octowy. Kwas octowy. Zwykły kwas organiczny. Świetnie reaguje z białkiem, rozpuszcza je, reaguje z tłuszczem, też rozpuszcza. I no, docelowo no, niszczy całą strukturę zarówno białka, jak i e, tłuszczu. Jeżeli nasz wirus, tak, posiada jakąś otoczkę, powiedzmy z białka lub z tłuszczu, no to zakładam, że jeżeli znalazłby się on w obliczu takiego kwasu, <clears throat> no to, hmm, no to zostanie zniszczona, przynajmniej ta otoczka. Myślę, że poza tym też kwas octowy znakomicie zniszczy D N A, tak, takiego wirusa. Niemniej jednak, jak wlać, tak, jak wlać kwas octowy do płuc, nie uszkadzając ich sobie? Otóż, słuchajcie, nie da się. Nie da się i na pewno ta metoda, która tutaj, którą tutaj pokażę, no nie jest pozbawiona ryzyka. Tak? Czy to uszkodzi nasze płuca, jak będziemy wdychać e, opary z tego kwasu? Na pewno. Czy zabije wirusa w całości? Nie wiadomo. Tak? Nie mamy na to środków, aby takie badania przeprowadzić, ale Powiem Wam jedno, już parę razy taką tutaj inhalację stosowałem i po niej znacznie mi się lepiej oddychało, tak? Jeżeli czułem infekcję. Czy to była infekcja przez koronawirusa? Nie wiem. Tak? Testy póki co są niedostępne, przynajmniej w obszarze, gdzie ja jestem, w związku z tym ciężko mi cokolwiek a, zaprezentować. Niemniej jednak fakty są takie, że stężony kwas octowy na pewno w jakiś sposób niszczy białko i na pewno w jakiś sposób niszczy tłuszcz. Tak, rozbija na drobniejsze drobiny. Tak, na pewno wiemy, że podgrzewając kwas octowy będzie on parował. I na pewno wiemy, że wdychając parę ona dostanie się do płuc. O, powoli leci. Wygląda świetnie. Pachnie jak zwycięstwo. Oczywiście z dużą miarą octu. Widać już pierwsze opary. Um, czy to Wam pomoże? Zobaczycie. Na co powinniśmy zwrócić uwagę? Um, na dwie rzeczy. Stosując taką metodę, powinniśmy założyć, że jest to już ostateczność. I w drugim przypadku powinniśmy mieć zawsze dostęp do dobrze wentylowanego pomieszczenia. Tak? Powinniśmy mieć też osobę w pobliżu, która będzie w stanie nam w jakiś sposób pomóc, jeżeli doszłoby do zatrucia takim kwasem. No, powiem Wam tak. Oddycha się przy tym słabo, ale nie jest to niemożliwe. Co można zrobić jeszcze? Ach. Można ten kwas zagotować w jakimś mniejszym pomieszczeniu, typu łazienka, typu ubikacja. Wejść tam na parę sekund, ale też pamiętajcie, że zawsze musicie mieć kogoś do pomocy, jeżeli doszłoby do zatrucia. Jeżeli dojdzie do zatrucia takim kwasem, na pewno powinniśmy po pierwsze udać się na świeże powietrze, no i tam w jakiś sposób a, odpocząć. Kilka wdechów takiego kwasu na pewno w jakiś sposób uszkodzi mi te płuca, ale one się zregenerują, także to nie jest jakiś straszny temat. Czy ograniczy działanie wirusa? Jeżeli on jest w płucach, to na pewno, tak.
Jeżeli będą tam zainfekowane komórki, być może też ulegną zniszczeniu. Brak niestety środków na badania, aby to potwierdzić. Pozdrawiam Was wszystkich. Pamiętajcie, żeby dbać o siebie w tych ciężkich czasach i stosować wszelkie możliwe rodzaje środków ochrony.